Dominika Clarke ma jedenaścioro dzieci. Ich życie w Tajlandii stawia przed rodziną wiele wyzwań. Na nowych filmach i zdjęciach widać wyraźnie zmiany, jakie zaszły w jej wyglądzie. O rodzinie Clarke usłyszała cała Polska, kiedy Dominika i Vincent Clarkowie zostali rodzicami tak zwanych pięcioraczków z Horyńca, jak ochrzciły ich media. Niestety jedno z dzieci, Henry James, umarł tuż po porodzie. Wcześniej para doczekała się siedmiorga dzieci, więc obecnie mają pod opieką aż jedenaścioro pociech. Wieloraczki urodziły się w dwadzieścia osiem tygodniu ciąży i wymagają specjalistycznej opieki. Ich imiona to Charles Patrick, Elizabeth May, Evangeline Rose i Arianna Daisy. Dominika po ich narodzeniu odniosła gigantyczny sukces w sieci. Profil rodziny Clarke na Instagramie ma ponad sto trzydzieści siedem tysięcy obserwujących, a w serwisie TikTok już ponad dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Teraz możemy obserwować, co dzieje się z nimi w Tajlandii. Co o tym wiadomo? Mama pięcioraczków miała problemy ze zdrowiem. Do niedawna Dominika, Vincent Clarke oraz ich dzieci byli bohaterami cyklu Pełna chata w Dzień Dobry T V N. To tam mama jedenaściorga dzieci ujawniła, jakie miała problemy ze zdrowiem. Lekarz ogłosił jej, że musi poradzić sobie z nadprogramowymi kilogramami. W moim przypadku była to bardzo wysoka insulina i problemy jeszcze z kilkoma innymi hormonami, które musiałam najpierw wyregulować, żeby móc się dostać do tych pokładów tłuszczu do spalenia, powiedziała Dominika w D D T V N. Niestety ze względu na problemy z kolanami Dominika musiała uważać na aktywność fizyczną. Już w lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego ogłosiła, że schudła dwadzieścia pięć kilogramów w pięć miesięcy. A jak wygląda teraz? Ostatnio postawiła przed sobą nowe wyzwanie. Warto wspomnieć, że wszelkie diety należy przeprowadzać pod okiem lekarza, a tak prędka utrata kilogramów niemal zawsze grozi efektem jojo. Na razie jednak Dominika rozkwita. Clarke w czerwcu przyznała jednak, że bardzo szkodzi jej spożywanie cukru. Postawiła przed sobą nowe wyzwanie. Dziś zdałam sobie sprawę, że jestem uzależniona od cukru. Ciastka, ciasteczka, po prostu je bardzo lubię. Niestety sprawiają, że czuję się po nich bardzo źle. Musiałam iść wcześniej spać i nie mogłam wstać. Obudziłam się z ciężką głową i ciężkimi myślami. Zdałam sobie też sprawę, że takie sytuacje mają często miejsce po właśnie imprezach, gdzie są torty, gdzie są ciasta i gdzie jem dużo cukru. Więc wydaje mi się, że to jak się czujemy, ma duży związek z tym, co jemy. Kiedy tego cukru w naszej diecie jest dużo. W moim przypadku sprawia, że nic mi się nie chce, ujawniła Dominika. Co zatem postanowiła matka rodziny Clarke? Muszę chodzić wcześniej spać i nie mogę wstać. Mam bardzo, bardzo niefajne myśli rano, bardzo negatywne. Wyzwanie, zero cukru przez następne cztery tygodnie i zobaczymy, co się stanie z moim ciałem i z moim umysłem. Z moim takim nastawieniem psychicznym, ale także z fizycznością mojego ciała.
Finał w mojej urodziny, czyli już za miesiąc, dodała w nagraniu na Instagramie. Poniżej możecie zobaczyć najnowsze zdjęcia Dominiki z synem, z początku września. Trzeba przyznać, że wygląda świetnie.